Witajcie. Tu Ania i Klub Księżycowy. Witam Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteście i zapraszam na medytację poświęconą otwartemu umysłowi, a także takim hasłom jak tolerancja, braterstwo i równość. Jeśli jesteście gotowi, to zajmijcie pozycję godną i wygodną. Z prostym kręgosłupem usiądźcie. I gdy czujecie, że jest Wam dobrze i wygodnie, to uśmiechnijcie się do siebie. Po to, aby dać znak sobie, że jesteście gotowi już rozpocząć tą medytację. Łagodnie zamknijcie oczy i skupcie się na swoim oddechu. Głęboki wdech i wydech. Wdech nosem i wydech przez usta, rozluźniający, wypuszczający wszystko dokładnie. I jeszcze raz wdech i wydech. Moją intencją jest umysł otwarty na nowe poglądy, idee i relacje. Moją intencją jest umysł otwarty na nowe poglądy, idee i relacje. Moją intencją jest akceptowanie zmian, które niesie ze sobą życie i wykorzystywanie ich w swoim rozwoju. Moją intencją jest akceptowanie zmian, które niesie ze sobą życie i wykorzystywanie ich w swoim rozwoju. Moją intencją jest tolerancja i szacunek dla różnorodności na naszej planecie. Moją intencją jest tolerancja i szacunek dla różnorodności na naszej planecie. Oddychaj spokojnie i głęboko. Poczuj powietrze w swych płucach. Poczuj, jak cudownie jest zaczerpnąć kolejny i kolejny łyk powietrza.
Wyobraź sobie, że teraz z kolejnym wdechem dostajesz ode mnie balon napełniony helem. I oto czujesz, że ten balon daje ci odrobinę lekkości. Proszę, ten balon jest dla ciebie. Dwa. Kolejny balon, jeszcze więcej lekkości. Trzy. Jeszcze więcej lekkości. Cztery. Czujesz coraz więcej lekkości. Pięć. Czujesz dziecięcą radość, jak dziecko, które prosi o balonik, a dostaje znacznie więcej niż prosi. Sześć. Czujesz taką lekkość, że zaczynasz podskakiwać i czujesz, że balony sprawiają, że spadasz na ziemię wolniej. Siedem. Skaczesz jeszcze wyżej. Osiem. Skaczesz jeszcze wyżej i wyżej i czujesz ciepły wiatr we włosach i na swoim ciele. Dziewięć. Wraz z kolejnym balonem możesz skakać naprawdę wysoko. Możesz przeskakiwać pomiędzy ulicami jak w butach siedmiomilowych. Dziesięć. Pomyśl teraz, w jakim miejscu chciałabyś się znaleźć i poczuj, jak z lekkością piórka w porywach wiatru fruniesz tam ze swoimi balonami. Fruniesz i fruniesz. Ulice, domy i miasta są pod tobą. Aż dostrzegasz to miejsce, w którym chcesz się znaleźć i wraz z kolejnym wydechem wypuszczasz po jednym balonie. I wyobraź sobie, że każdy z nich dociera do jednej ważnej dla ciebie osoby, a ty opadasz coraz niżej na swoje ulubione, ukochane miejsce.
Na każdym balonie napisane jest Kocham Cię, Ubuntu i Twoje imię. Zobacz oczami wyobraźni zachwyt i radość w oczach każdej z tych osób, do której doleci Twój balon. Jak niewiele trzeba, by dać innym odrobinę szczęścia. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. W Twojej wizji uszczęśliwiłeś już, uszczęśliwiłaś dziesięć osób. A teraz rozejrzyj się po tym miejscu, gdzie dotarłaś, dotarłeś. Naciesz swoje oczy. Rozejrzyj się wokoło i rozkoszuj się tym widokiem, za którym tęsknisz, który jest ci bliski i drogi. Wyobraź sobie, że słyszysz głosy, dźwięki, śmiech lub słowa. Pomyśl, co pragniesz usłyszeć i powiedz sobie to w myślach.
Poczuj zapach tego miejsca, jego temperaturę. Poczuj je wszystkimi zmysłami. Oto Twoje wymarzone miejsce na ziemi. Jeśli czujesz, że Twoje serce wypełnia energia wdzięczności, możesz się nią teraz podzielić z nami i ze wszystkimi, którzy będą w przestrzeni serca teraz lub w przyszłości słuchać tej medytacji. Możesz poczuć, czy masz taką energię, umieszczając na chwilę dłonie złączone na wysokości serca, tak jak w modlitwie. A teraz po prostu rozsuń dłonie na szerokość Twych ramion. Jeśli czujesz, że dłonie stają się ciepłe lub mrowią albo zbliżają się do siebie samoczynnie, to tak, masz tę moc. Wystarczy teraz, że skierujesz dłonie w kierunku od siebie. I jeśli jesteś gotowa, gotowy, wraz z następnym wydechem wyślij swoją dobrą energię do nas, mówiąc: wysyłam miłość, wysyłam miłość. I z następnym wydechem wysyłam szacunek, wysyłam szacunek. I z następnym wydechem wysyłam empatię, wysyłam empatię. Jeśli jesteś gotowa, gotowy, to przyjmij też od nas energię. Zwróć teraz dłonie wnętrzem ku górze, tak jakbym chciała nasypać ci coś w dłonie. I tym razem wraz z kolejnym wdechem powiedz: przyjmuję miłość. Przyjmuję miłość. I wraz z kolejnym wdechem powiedz: przyjmuję szacunek. Przyjmuję szacunek. I wraz z kolejnym wdechem powiedz: przyjmuję empatię. Przyjmuję empatię.
I pomyślmy jeszcze o naszej intencji dla świata. Jeśli zgadzasz się w sercu z moimi słowami, powtórz je za mną. Moją intencją dla świata jest równość, aby każda istota żywa czuła się na naszej planecie bezpieczna. Moją intencją dla świata jest równość, aby każda istota żywa czuła się na naszej planecie bezpieczna. Moją intencją dla świata jest, aby relacje międzyludzkie były pełne altruizmu i życzliwości. Moją intencją dla świata jest, aby relacje międzyludzkie były pełne altruizmu i życzliwości. Moją intencją dla świata jest, aby z szacunkiem i respektem odnoszono się do zasobów naszej planety i życia na niej. Moją intencją dla świata jest, aby z szacunkiem i respektem odnoszono się do zasobów naszej planety i życia na niej. Niech te dobre intencje ruszą w świat i naszą wspólną energią niech zmieniają go na lepszy. Głęboko w to wierzę. A teraz nasza wspólna podróż dobiega powoli końca. Wrócimy teraz do miejsca tu i teraz. Powoli. Dziesięć. Uświadom sobie, gdzie się teraz znajdujesz. Dziewięć. Wsłuchaj się w dźwięki blisko ciebie. Osiem. Skoncentruj się na swoim oddechu.
Siedem. Weź głębszy niż zwykle wdech i poczuj, jak porusza się Twój brzuch i klatka piersiowa. Sześć. Poczuj swoje nogi. Pięć. Poczuj swoje ręce. Cztery. Poczuj swoją głowę. Trzy. Poczuj mięśnie swojej twarzy. Dwa. Uśmiechnij się do siebie. Jeden. Unieś ręce bokiem ku górze i umieść je na wysokości serca. Pochyl głowę i podziękuj sobie za czas. Czas poświęcony na tę medytację. Zero. Łagodnie otwórz oczy. I ja Ci bardzo dziękuję. Namaste. Przypominam, że za dwa tygodnie przygotuję dla Ciebie kolejną medytację i już dzisiaj Cię na nią zapraszam. Będę ogromnie wdzięczna też za komentarz i Twoje cenne uwagi, a także za łapkę w górę, jeśli Ci się podobało, za subskrypcję i udostępnianie. Jeśli uznasz, że ktoś jeszcze skorzystałby na tym nagraniu, to zachęcam, abyś je udostępnił. Ściskam Was i pozdrawiam bardzo serdecznie. Ania.